Dobra, mamy tutaj piecyk. Można wsadzić tą, tego surowego dorsza. Mam jakiś blok neterowych brodawek, to nie potrzebuję tego. Nie potrzebuję też tego, dobra. I pnączy. Mam tutaj pnącza jak
Tak, ale u nas na domku też są pnącza.
perłową deskę.
Pnącza masz? Dobra. Bo my przy domku też mamy takie pnącza, o tu. Dobra. O tak. Tak! O jakie malusie. One muszą być takie. To...
Teraz potrzebuję
O. Częściowo tutaj damy, a częściowo... O.
ile teraz tych potrzebuję?
Jestem na pnączach!
osiem, cztery takie deski, dobra.
Patrzymy ogólnie takiego YouTube'a. Z YouTube'a yy, na telefonie. Tata patrzy. Ej, szkodna płytka naciskowa.
No chyba tak. Cały stak.
Hmm.
Jak to w ogóle działa? Ta trójka. A, to, to chyba złe coś.
Tak to, tak na...
Złe coś chyba zrobiłem.
I to jak się naciska.
Nie, to, to...
No, pokażę ci. Masz drzwi.
Wiem, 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 ale to chyba nie o to chodziło.
Ale ja chcę sobie to podpróbować. A ta, a to miałaś po prostu szklatna płyta.
Yy, to to mam. Yy, chodzi to, co, co Szpiegol robi takie, że on to ustawia i potem tak zamyka.
Tata, patrz! Hop, i mam drzwi otwarte. Dobra. Już mi się ta maszyna podoba.
Gorzej jak jakiś tam zombie stanie i się otworzy.
Tak, zombie, ale to od razu jak nie stoisz, to patrz. Patrz. Naciska ten i...
Dobra, ale to chyba żeśmy złe zrobili. Dobra, ale, ale możemy na razie iść. Hmm.
Halo.
Jeszcze Sobie stąd.
Ja mam dwa craftingi.
No to jeden możesz mi dać.
Poczekaj, ta nie ruszaj się.
Chodź. Dobra, możemy tutaj iść. Możesz mi do skrzynki, chociaż nie. Ty możesz robić te. Ale ja też mam dwa patyki.
Patyczki, patyczki, patyczki.
Uuu, tak było.
I co to? A dobra. Ratunku! Zatkałam się. Zaś na topie.
Ej!
Ratunku.
No ale to co ty robisz?
Halo?
Nawet nie, nie wiem, nie, gdzie jesteś.
Nie ginę. Ja jestem pod wodą. O nie. A! Szybko!
No musisz mieć kilofem gdzieś.
Nie mam, nie mam, ja zginęłam. Gdzie ja to było? A tam było to gdzieś. Co to jest za bud... Ja tam zginęłam, tam gdzie była ta jakaś budowla.
Ale jaka budowla?
Tutaj. Ona się tutaj pojawiła. Jesiśko. Jeśli zakopałam craftingiem.
Eee,
No chodźcie na moje rzeczy. No. Teraz wszystko jest.
nie, ta budowla się nie pojawiła. Ty ją, ty ją sobie zrobiłaś.
Ja też... Nie. No halo, hełmik. Co ty robisz?
No niszczę to. No znowu się
Ja mam to wiedzieć?
No, może coś ten. No dobra, nieważne. A, a pod, pozbierałaś sobie rzeczy wszystkie swoje?
Tak, tak, mam. Ale expa straciłam. Mam siedem, <laughs> a nie siedemnaście.
Dobra, i teraz tak. O, tutaj są te drabinki. To są twoje czy moje drabinki?
Moje drabinki.
Dobra, to sobie weź te drabinki.
Ma, ale mam już czas budować?
Tak.
A, to mam iść po drabinkę. No dobrze. Dobra, lecimy! Dobra. Przemieniamy na drabinki. Lu. Co? Dobra. Halo! Ja nie umiem. Jak to się obsługuje tymi drabinkami? Dobra. Halo, dlaczego teraz nie mogę postawić? Halo? Eee. O, ja latam. Halo? Ja się boję. A! Drugi już raz. Okej. Okay. Ja i tak już raz zginęłam. A, swędzi, swędzi, swędzi mnie. Ej, łóżko mi się tam laguje. Zniknęło mi łóżko! To już jestem aż tak wysoko. Daleko jeszcze. U ja! Nie dam rady.
Skrzywił nie dasz rady.
Ja się boję. Okej, doszłam na szczyt. Mam teraz skoczyć? Jestem na szczycie, tata.
No, yy, niekoniecznie, czekaj.
Tam teraz być help. Help!
Dobra, ja tutaj po, po prostu...
A! Co robisz? A!
No teraz tutaj taką platformę tam sobie
Zrób? Mam zrobić? No dobrze. Boże! Jak to stawiłam? No i mi spadło. No dlaczego? O tak? Dobrze, dobrze.
kojarzysz? Będziemy modyfikować.
A, to jest drabinka, to ja tutaj nie mogę postawić. No tak, zapomniałam. No jak ja to postawiłam? To to tak wielki kloc. Nie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Hop. Dobra, dam radę.
Brakuje jednej drabinki właśnie.
Ej, to ta wiesz, ta, że mi idealnie starczyło drabinek. Ja się trochę boję.
Idealnie, no bo właśnie by było dobrze.
Okej, okej. Hop. Hop.
Raz tu. No dlaczego? Ha! Ba, ha, ha. No co to za... Nie spadło. Co mi spadło? Nie. No czemu? Je, puszczenie się, puszczenie shifta oznacza jedno. Wpadnięcie do wody, bo mi to jakiś kloc. No nie spadaj.
Czekaj, ja ci, ci zaraz powiem, jak to źle.
Co znowu źle?
Nie mówię, że źle.
No. No jak, no ja czego? O. Hap, hap, hap.
Dobra, za dużo już.
Dużo?
Ja tutaj robię hardkorowo, zobacz. Tak, tak, możesz tam spojrzeć.
O Boże.
Dobra, i tutaj. Tu. Trochę spadam. Dobra.
A już noc zapada.
Tak?
Help.
Dobra, no to uciekamy do bazy.
Jak? Ja się boję. Nie mam łóżek. A.
No właśnie.
A! Zlagowało mnie. Ała, ale walnęłam. Zlagowało mnie przecież. A, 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 a. A to, to ratuj. A to, a, a.
Ale co ty robisz?
No ja biegnę. Szybko, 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 szybko.
Dlaczego się, Natalciu, denerwujesz?
Bo już zginęłam.